Sytuacja kadrowa się poprawia. No, w porównaniu z tym ostatnim okresem. Anton Karaszenakow praktycznie już, myślę, od przyszłego tygodnia chyba zacznie już normalne treningi z drużyną. No, z takich nieobecnych świeża sprawa to jest Mateusz Szczepaniak, który, który no, ma dość bolesny uraz, pęknięte żebro i nie będzie brany pod uwagę przy ustalaniu osiemnastki meczowej na Jagiellonię.
Dziękuję i proszę pytania.
Panie trenerze, na ile, na ile komplikuje to panu sprawę, bo ten skład ostatnio był dość stabilny w, w tych kilku meczach ostatnich. Na ile ta nieobecność Mateusza może panu troszkę pokrzyżować?
No to zobaczymy w niedzielę, na ile ona pokrzyżuje, natomiast no, on już, on już we Wrocławiu grał z tym urazem i, i, i no to jest taki uraz, który no, czas jest potrzebny do jego zaleczenia. Tutaj nie ma jakichś y, złotych środków, więc, więc y, no ale okazuje się, że jednak mu to przeszkadza i po prostu no, musimy go trochę odciążyć i wyciszyć.
Mhm. Ostatnio zmiennikami byli Erik Jędryszek, Tomasz Westenicki. Który z nich, powiedzmy, jest bliżej jedenastki, kto się lepiej zaprezentował według pana?
Znaczy wie pan, no ja nie będę teraz dyskutował, który z nich jest bliżej pierwszej jedenastki. W niedzielę zobaczymy, który jest bliżej pierwszej jedenastki, natomiast natomiast e, obaj weszli w meczu Śląskiem, weszli w meczu ze Śląskiem, obaj dali zmianę, która, e, no, która pomogła drużynie, bo wyciągnęliśmy ten remis, więc zadecydujemy spokojnie w ostatniej chwili, mamy jeszcze dwa treningi, więc jest czas.
Panie trenerze, jeszcze tak porządkując sprawę ze Szczepaniakiem, to jakie są prognozy? To znaczy, mówi pan, że nie zagra w najbliższym meczu, a w kolejnym już jakby...
Zobaczymy.
Mhm.
Zobaczymy, no po prostu zobaczymy, jak się będzie czuł. No. To nie jest kwestia tylko gry, to jest kwestia też uczestniczenia w treningu. On niektórych ćwiczeń w tym momencie nie może robić z pełnym obciążeniem, więc poczekamy, jak to będzie wyglądało, jak, jak czas będzie goił rany.
Mhm. Panie trenerze, z Jagiellonią graliście w Pucharze Polski jesienią. Przegrana zero jeden. Myśli pan, że tamten mecz może mieć jakiś wpływ na, na to niedzielne spotkanie?
Nie, nie ma, nie ma tam ten mecz żadnego wpływu. To był mecz zupełnie raz, że innej rangi, drugi raz, że w innych zestawieniach personalnych. Byliśmy też wtedy w trochę innych, bym powiedział, nastrojach i my i Jagiellonia. Oni akurat szli wyraźnie w górę, my natomiast mieliśmy taki lekki, bym powiedział, zastój. Teraz to się teoretycznie trochę zmieniło, ale i tak o wszystkim będzie decydować boisko. Gramy z czołowym zespołem z tej ligi, zespołem, który ma najlepszą defensywę, zespołem, który poza nami ma największą ilość strzelonych bramek, więc na pewno poprzeczka będzie zawieszona dość wysoko. No ale my też chcemy gonić stracony dystans, gonić te zespoły, które, które uciekły, więc myślę, że każdy, każdy podejrzewam, przy, przyjedzie, przyjedzie na, na stadion na Kałuży z założeniem gramy o trzy punkty. Tak na pewno będzie.
Wiadomo, że Jagiellonia, no to siłą Jagiellonii to dużą siłą jest Konstantin Wasiliew. To jest wa-, wasz, że tak powiem, główny, główny punkt przed tym meczem. Jak, jak jego powstrzymać, czy, czy niekoniecznie?
Znaczy, Wasiliew na pewno decyduje o grze Jagiellonii, jest, jest znaczącym punktem tej drużyny, ale myślę, że, że to jest zespół, to jest zespół taki zbilansowany. Podałem statystyki, najmniejsza ilość zdobytych bramek, największa ilość zdobytych bramek, najmniejsza ilość straconych, największa ilość zdobytych, więc to już mówi o tym, że rzeczywiście zbilansowana drużyna, natomiast yy, trzeba zwrócić uwagę na Wasiliewa, trzeba zwrócić uwagę na, na szybkie wyjście z kontry, na stałe fragmenty gry. My to wiemy, jesteśmy przygotowani. No zobaczymy w niedzielę, jak będzie z realizacją tego, bo to jest najważniejsze zawsze.
Panie trenerze, na chwilę zmieniając temat, na kogo by pan, pan zagłosował w, w wyborach na prezesa P Z P N?
A wie pan co, to, to pytanie akurat nie do mnie. Ja jestem trenerem, nie uczestniczę w wyborach, więc myślę, że powinien pan to pytanie komu innemu zadawać.
No jestem ciekawy pana opinii.
Nie ma żadnego wpływu na mecz z Jagiellonią.
Jasne.
Panie trenerze, nie wiem, czy, czy była mowa o tym już, przepraszam, o Pawła Jaroszyńskiego spytać. On już trenuje, jest z zespołem i pytanie, na ile to jest forma uprawniająca go już do, do kadry meczowej chociaż.
Znaczy, no, no są jakieś tam zasady, że zawodnik, który po takiej dłuższej kontuzji wchodzi, e, musi je przetrzeć w drugiej drużynie. Paweł będzie, będzie w dniu jutrzejszym grał w drugiej drużynie, trenuje z pełnym obciążeniem. Mam nadzieję, że już niedługo będzie to taka dyspozycja, która, która mu da e, najpierw wejście do osiemnastki, a później mam nadzieję do jedenastki, ale na razie musi się przetrzeć w naszych rezerwach. Zresztą tak samo jak Diego, który wrócił również do gry, do treningu z pełnym obciążeniem. Obaj wystąpią jutro w meczu w Myślenicach.
Już zastanawia się pan, co, co zrobić, kiedy będzie i Jaroszyński, i Brzyski, bo przychodził, przychodził, znaczy był w poprzednim sezonie Jaroszyński takim żelaznym członkiem podstawowego składu.
Też liczę, że, że odzyska to miejsce, ale myślę, że damy sobie radę z pogodzeniem tego. Jak trzeba będzie, to się znajdzie miejsce dla ich obu. Na razie Paweł pomalutku wraca, więc robimy wszystko, żeby to się odbyło tak bezkolizyjnie, bez jakiegoś głupiego urazu niepotrzebnego.